Kotłownia, słucham. Moje uszanowanie dla pani kierowniczki.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa,
Proszę chwilowo o spokój, gdyż A D M do mnie dzwoni. Słucham, pani kierowniczko. Tak jest. E, ale... Pani kierowniczko! Ale... Pani kierowniczko, ja to wszystko rozumiem. Ja rozumiem, że wam jest zimno, ale jak jest zima, to musi być zimno, tak? Pani kierowniczko, tak jest odwieczne prawo natury. Czy ja palę? Pani kierowniczko, ja palę przez cały czas. Na okrągło. Nie, no nie ma za co. Moje uszanowanie dla pani kierowniczki. Moje uszanowanie. Dwie.
Jedna. Wozem jestem.